Witam wszystkich. Przedstawiamy kolejny tutorial firmy AUTODOC przedstawiający wymianę części samochodowych. Nie przegap naszych najnowszych interesujących filmików. Pamiętaj, aby kliknąć przycisk subskrybuj oraz w ikonę dzwonka. Każdego tygodnia mamy zamiar dodawać nowe filmiki. W celu zasięgnięcia większej ilości informacji sprawdź znajdujący się pod filmikiem opis produktu. Sprawdź znajdujący się poniżej opis do linków do naszego sklepu internetowego, w którym możesz kupić części zamienne. Pomóż nam być jeszcze lepszym. Pozostaw swoje komentarze.
Dziękujemy za obejrzenie naszego tutorialu. Jeśli go polubiłeś, kliknij w przycisk lubię i podziel się nim ze swoimi znajomymi. Miłego dnia! Śledź strony naszych mediów społecznościowych. Jesteśmy na Instagramie, Facebooku i Twitterze. Wszystkie linki znajdują się w opisie.